Dzień dobry, dobry wieczór, dobranoc. Ja jestem Daxer, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jesteśmy dzisiaj w nietypowym miejscu, a mianowicie na Krainience, czyli takim serwerze dla twórców minecraftowych. Nie wiem, jak to trafiłem, ale jestem i zaczynamy swoją podróż dzisiaj po dłuższej przerwie. Ze mną dzisiaj są C R siedem The Goat, Sonic, Snieskot, Forux. No i generalnie jest to serwer survival. Zaczy... <laughs> Zaczynamy swoją podróż i zobaczymy, jak to będzie. Oni się tutaj już trochę pobudowali. Ja nie byłem na starcie nawet i musimy zacząć sobie tutaj, że tak powiem, troszkę po pewnym czasie. Zwiedzimy w ogóle, jak to tutaj wygląda wszystko. To co to jest? Jakieś plusiki? Okej, tu jakieś rzeczy składują, rozumiem. Mięso, jakieś pewnie tego typu rzeczy. Tam generalnie, gdzie byliśmy, jest taka sala odpraw, powiedzmy, nie? W tym miejscu spotykają się wszyscy, jak są jakieś eventy, jakieś rozdania. O! Tam jest jakiś logo, okej. Jakiś sklep, on jest pusty akurat i właśnie takie sklepy są. Słuchajcie, tu jest jakiś sklep. To jest chyba sklep Nieskota. Nie, to jest kebab przy Melinie? Przy Melinie. No i tutaj taki fajny bar, powiem wam. Tu jest flaga. O kurde, o kurde, nie, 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 da, daj mi pozwiedzać, co? No niestety pan Andrzej nam przeszkodził tutaj, czasami wpada i, i jest niezbyt miłym gościem. Owieczka by W trzy X Z. Brat się bawi w Tazocha. Micianek. Okej. <laughs> Fajna owca. Panie Andrzeju, proszę iść ode mnie, bo ja tutaj zwiedzam. Tu jest chyba jakaś włoska restauracja. Cook beef, okej. Czyli wiemy, gdzie kupować jedzenie. Panie Andrzeju, proszę dać mi spokój. Pro piramida, trochę upo, okej. <laughs> Okay. W porządku. Co my tutaj jeszcze mamy? Mić... Okej, tu jakieś wiadomości widzę, ale w każdym razie teren zajęty przez Micianek, czyli tu chyba jakiś dom po prostu powstaje. Ja będę musiał też czegoś poszukać. Co to jest? Pytanie pierwsze, kategoria druga. A, słuchajcie, w ten piątek generalnie na serwerze, czyli jutro w sumie już, odbędzie się event quiz, jakiś taki quiz, na którym będę. Zobaczymy, czy uda mi się to nagrać i czy w ogóle będę. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że wrzucę z tego film. Podatek za wejście. Nie no, pff, nie będę płacił, przepraszam bardzo. Ale ja nie mam nawet w sumie kobla. Forux to lepszy twórca niż Forux. Co? Okej. Dobrze wiedzieć. Zaczynamy przygodę. K T? Kraj, kraina twórców, tak? Jezu, a ja powiedziałem na początku chyba kraina M C. <laughs> Wybaczcie, wybaczcie. Kraina twórców. Forux już nie wierzył w ogóle, że wbije na ten serwer, ale udało się. I trzeba zebrać troszkę drewna, dlatego ja wam robię szybkiego timelapsa, kiedy sobie będę zbierał.
No moi drodzy, chyba jednak lekka zmiana planów, bo nie wiem, czy to jest dzień, czy ja mam brightness tak ustawiony wysoko i to jest noc, bo strasznie dużo zombiaków. Widzicie, pan Andrzej tutaj chodzi. Chociaż nie, to nie jest pan Andrzej, bo ma buty. W każdym razie dużo mobków mnie strasznie atakuje, a ja nie mam totalnie nic, nie mam nawet jedzenia. Słuchajcie, generalnie za granie na serwerze dostaje się kasę, pewnie jak się coś sprzedaje również. W każdym razie mamy piętnaście dolarów. Sklep Nieskota, fajnie, chlebek tutaj do kupienia jest. Ja sobie pozwolę kupić... E, z pięć chlebków mi wystarczy na początek. Całkiem tanio tutaj u Nieskota, co tutaj? trzy gunpowder, e, okej. Glass. No seedsy to niekoniecznie raczej ktoś kupuje, tak mi się wydaje, bo wystarczy ściąć trawę. Ale może to jest towar e, taki, mm, którego nie bardzo, niedużo jest na serwerze. Bo <laughs> jak tak widzę, to wycięte wszystko jest. Tu trwa budowa chodnika, nie zasypywać. Okej, czyli tutaj trwa budowa chodnika, fajnie. Na donaty. Okej, donaty. Proszę nie ścinać drzew, tu powstanie utajnione. Ewentualnie ściąć i posadzić. Okej, w porządku. Tam widzę też jakiś domek, przejdziemy się zobaczyć. Póki jest ta chyba noc. Tam w ogóle powstaje jakiś wieżowiec? Tak to wygląda przynajmniej. Zobaczymy sobie tą chałupkę. Tutaj, <laughs> tutaj kurczaki sobie siedzą. Co to jest? Od M P D B. Okej, tutaj jakieś prezenciki wpadają. Fajna, taka skromna, miła chałupka nad, nad rzeczką. Bardzo spoko pomysł. Mam troszkę, powiem wam szczerze, zamknę tutaj drzwi. Mam taki problem, że nie wiem w sumie, jaką budowlę chciałbym zrobić, bo to fajnie by było, jakby to był jakiś taki naprawdę piękna budowla. Ale chyba na początku zrobimy coś takiego casualowego, żeby mieć w ogóle domek, gdzie mieć skrzynki i tak dalej. Tam, tam bym się jeszcze przeszedł z ciekawości. I ewentualnie, słuchajcie, później będziemy myśleć nad czymś ciekawszym. Od razu mówię, że ja w Minecrafta te nowsze wersje nie grałem dużo. E, raczej jestem... No zresztą chyba mówiłem w pierwszym odcinku, że jestem bardziej takim twórcą, no, który troszkę nie grał w Minecrafta i teraz wraca i staram się dla was jakieś treści tutaj tworzyć. Okej, to fajnie, pan sprzedawca. Nie mam pojęcia, co to jest. No ale wracając. E, i ja nie ogarniam Minecrafta do końca. <laughs> Znam podstawy.
I tyle, tyle wiem. E, także jakbym czegoś nie ogarniał, <laughs> to nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, douczę się. Jesteśmy, moi drodzy, już w wiosce. Oszczędziłem wam chodzenia i przy okazji wita was przepiękny widok słońca w shaderach, bo dodałem shadery, ostatnio formatowałem komputer i zapomniałem. Przepraszam, ta gra nie wyglądała tak pięknie jak teraz. Ale słuchajcie, buduję sobie tutaj posesję. Plan jest dosyć prosty, już wam tłumaczę. Tutaj będzie taka główna część chałupki, będzie wychodził taki wielki komin, z niego będzie dym leciał na ognisku i tutaj będzie dwupiętrowe prawdopodobnie taka chałupka. Z boku, tutaj mniejszy, tutaj będzie magazyn, jakieś takie mniejsze pierdoły i taka fajna tutaj e, wieża, że tak powiem, zakończona takim czubkiem ostrym. <clears throat> Mam taką wizję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak ładnie to wyjdzie. Na pewno muszę stąd bryki zebrać. <clears throat> Te ciemne, te jasne również. No i wiadomo, drewno. A my tutaj dookoła, z tego co widzę, mamy chyba tylko to zwykłe. Okej, widzę, tutaj mamy kopalnię publiczną. Trochę się boję wchodzić, zwłaszcza że nie mam pochodni. Ale spróbujemy. Może nic mnie nie zabije od razu. Dobra. Czekajcie, gdzie to węgiel spadł? Tutaj. No to fajna, <laughs> powiem, fajna ta kopalnia publiczna, w której nic nie ma. A, sorry, przepraszam. Eee, skakać, nie skakać, skakać, nie skakać. Nie skaczę, nie ma takiej... Albo skoczę. Okej. Okay. <laughs> um, um. <laughs> Wyczułam, wyczułam małe kłopoty. Kurde, <laughs> dobra. Spodziewałem się tego, ale chciałem zaryzykować. Tu będzie właśnie event. Rozbudowali z tego, co widzę. Co my tu mamy? Okej, tu miejsce do odpowiadania, tam będą pytania. Spoko, naprawdę fajnie to wygląda. Aż jestem strasznie ciekawy, jak to będzie końcowo wyglądało. Ten cały event, który mam nadzieję, że wam nagram. Jesteśmy niedaleko od jeszcze takiej chałupki. Ktoś się osadził troszkę dalej od wioski, więc jestem ciekawy. I pójdziemy sobie zobaczyć, kto to w sumie jest. Warto jeszcze wspomnieć, moi drodzy widzowie, że jeśli ktoś z was jest małym youtuberem, większym youtuberem i mielibyście ochotę pograć sobie w takiej do, w dobrym towarzystwie, e, właśnie pobudować sobie, pograć survival, tu jest zakaz niszczenia budowli, jesteście dosyć bezpieczni, takie powiedzmy rodzinny gameplay, to zapraszam do linku w opisie, w którym e, wyślę wam formularz, jeśli mielibyście ochotę, i tam e, cały zarząd, że tak powiem, tego serwera będzie to później sprawdzał i zapewne sobie będziecie mogli pograć. Nie ma wymagań, z tego co się orientuję, dużej ilości subskrypcji, natomiast jeśli jesteście mniejszym twórcą, powiedzmy, Jeśli jesteście mniejszym twórcą, powiedzmy, no to musicie e, bodajże chyba wysłać film do weryfikacji, żeby, wiecie, nie było to, powiedzmy, nagrywane telefonem, takie, wiecie, byle co, że tak powiem. Ja sobie pozwolę tu ukraść, e, e, Boże, zboże. Zasieję. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał mi za złe, ale potrzebuję strasznie jedzenia, więc... A to odrośnie, odrośnie. Także na spokojnie. I no, generalnie tak to wygląda. Prawdopodobnie w kolejnym odcinku już zobaczycie fundamenty tego budynku, bo ja będę sobie grał poza filmami i będę wam pokazywał, co się zmieniło w wiosce, co będzie, no i żebyście nie mieli po prostu takiego nudnego gameplayu, gdzie ja zbieram surowce, wiecie, buduję. Chociaż zbudowanie może timelapse jakiś wam wrzucę, ale nie obiecuję. W każdym razie widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam bardzo, wam bardzo za oglądanie. W ostatnim filmie wbiliście trzysta wyświetleń. Mam nadzieję, że tutaj dobijemy chociaż do setki, bo jest to troszkę inny format. Dziękuję wam w każdym razie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.